Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah.
Witamy wszystkich z Warszawy. Spotkaliśmy Ewę. Cześć Ewa.
Siema. Cześć.
Ewa, powiedz mi, co ty robisz na ulicy?
Życie tak potraktowało, serio.
A skąd pochodzisz?
Z Polski, <laughs> no.
Z Polski. A z jakiego miasta?
Kiedyś y, moja mama... Y,
Gdzie się urodziłaś, powiedz?
tak jest, kurczę, za Mińskiem Mazowieckim, taka miejscowość, nie?
War- Warmińsko-Mazowieckie, nie?
Nie, y, Mińsk Mazowiecki, no.
A, Mińsk Mazowiecki. Okej.
Odkąd moja babcia umarła, kurczę, no i teraz jestem na ulicy, nie? Nikomu tego nie zapisałam w ogóle. Znaczy mojej mamie, a y, dużo było opowiadać słowo.
Jak długo jesteś na ulicy?
Tak szczerze? Serio, nie kłamać.
Tak, tak, tylko szczerze.
Bardzo długo. Ze cztery lata będzie, nie?
Pięć? Cztery lata. I tutaj w Warszawie tylko? Czy tak po prostu...
Ogólnie, no, cały świat wie za mnie.
A gdzie byłaś? Możesz opowiedzieć o tym?
Opole, Kraków.
I gdzie jest najlepiej, tak jeżeli chodzi o życie na ulicy?
Szczerze? Tutaj.
W Warszawie?
W Warszawie, no. Bo bardzo dużo ludzi pomaga. Bardzo.
Czyli masz jakąś pomoc od ludzi?
Tak, ale nie każdy daje, nie? <laughs>
No to wiadomo, to, to tak jest. A powiedz mi, a jakieś uzależnienia u ciebie są?
Były, były narkotyki, bardzo, bardzo dużo.
Były.
Teraz, ale z narkotyków przeniosłam się na y, alkohol, serio. No. Także ludzie, nie róbcie tego, słowo.
No to właśnie, to, to taki przekaz dla ludzi, którzy po prostu...
Naprawdę, znam życie, kurczę, i bezdomność nie jest fajna.
Ewa, ile masz lat?
Słucham?
Ile masz lat, Ewa?
trzydzieści dwa.
trzydzieści dwa, no młoda osoba jesteś.
No.
Młoda osoba, nie myślisz o tym, żeby...
Ale przez alkohol człowiek się starzeje, cera mu się zniszcza w ogóle. No.
A palisz papierosy?
Palę.
Palisz.
Zmniejszam ilość. Tak się... Y, ja ogólnie próbuję się ogarnąć, kurczę, ale no nie wychodzi. A nie wychodzi, kurczę, przez ten alkohol. Serio. Bo to zniża, kurczę, do jakiegoś poziomu. Serio, no. Także jeżeli mam jakiś przekaz, to słuchajcie, mordki, ani nie bierzcie, ani nie, kurczę, nie pijcie. Ja cztery lata, kurczę, nie piłam, słowo. I...
A żyłaś wtedy pod dachem? Jak nie piłaś?
Nie. Yy, byłam w więzieniu, byłam, kurczę, po placówkach.
A za co w więzieniu byłaś?
A tego nie mogę powiedzieć.
Dobrze, nie będę pytał. Jeżeli nie możesz, to tutaj nie będziemy mówić. Okej. A powiedz mi, jakąś szkołę masz ukończoną? Jakiś zawód?
Yy, Podsta- podstawówkę chyba. Nie pamiętam, serio. Tak alkohol mi zniszczył głowę, że ja po prostu na drugi dzień nic nie pamiętam, serio.
A masz jakąś rodzinę?
Nie. Mam siostrę, no.
A siostra też jest...
Pozdrawiam siostrzyczko moja kochana. Moja.
A siostra jest na ulicy?
<laughs> Nie. Ona ma piątkę dzieci, jedyna, kurczę, co wychowała te dzieciaki. Bardzo szacun dla ciebie, mordeczko. No.
A wiesz, że ten materiał będzie oglądało dużo ludzi?
Bardzo dobrze, niech oglądają, serio.
No to może też tutaj Ewa jest na dworcu w Warszawie. Może ktoś, ktoś z widzów, jak, jak będzie chciał tutaj pomóc Ewie, to, to bardzo proszę.
Pozdrawiam. <laughs>
Ewa jest bardzo sympatyczną dziewczyną, uśmiechnięta.
Ja dla ludzi, naprawdę, ja kocham ludzi, lubię ludzi bardzo. No.
Bardzo skromna i taka uśmiechnięta dziewczyna. Tak, tak Ewę odbieram. I taka pozytywna, tak mi się wydaje. Warto by było, jak, jakby ktoś tutaj mógł, chciał, to, to bardzo prosimy. Ewa jest tutaj na dworcu.
Pan, Pan Bóg zawsze pomaga. Pan Bóg zawsze.
No jak podeszliśmy do Ewy, to była taka zmieszana, taka, taka właśnie e, widać skromna osoba. E, Ewa, możesz nam coś opowiedzieć jeszcze o swoim życiu? Od czego to się tak wszystko zaczęło? Jaki jest ten powód, że, że, że gdzieś to...
Szczerze, to bym, kurczę, musiała od całego życia, kurczę, zacząć. Od pierwszej placówki, ja nie mam siły, słowo.
Dawaj, Ewa.
Ale pozdrawiam moje matki, fajne.
To spróbuj chociaż tam jakieś, jakieś coś takie ważne, ważne rzeczy, które się wydarzyły w życiu i zaważyły na, na twoim losie.
Eee, coś, co boli, nie?
No takie coś, co, co po prostu spowodowało to, że jesteś, jesteś tutaj, gdzie jesteś.
No. Matka, serio. Ale matce zawsze się wybacza, naprawdę.
Oczywiście, że tak. No.
No i ona mnie zostawiła, ale y, wybaczyłam, serio. Bo spotkałam ją niedawno. Też bezdomna, naprawdę. Było, wybaczyłam jej słowo.
Czyli twoja mama żyje.
Żyje. I często się o nią modlę.
Żyje. Dobrze, Ewa. Tak trzeba.
No pewnie.
A, a powiedz mi, a gdzie twoja mama jest w tej chwili?
Nie wiem, teraz.
A gdzie ją spotkałaś?
W Radomiu.
W Radomiu.
Oni wykorzystali ją, kurczę, moja siostra y, z moim szwagrem, znaczy to nie jest szwagier, nie?
Mhm.
Ale odkąd babcia umarła, y, wykorzystali ją strasznie, bo ona przypisała, kurczę, dla nich, ale coś za coś, nie? Takie jej naobiecywali, kurczę, złote góry, serio. I nic nie dostała, wylądowała na ulicy, serio. No. Spe specjalnie z y, Opola, kurczę, ją, ona była w Opolu w ogóle.
Czyli... Mhm.
Wyciągnęli ją, kurczę, żeby, kurczę, tylko y, uzyskać coś od nich, wiesz.
Czyli twoja mama miała dom, tak?
Miała strasznie, bardzo takie mieszkanie, ale też bezdomna, nie?
Rozumiem. Dom czy mieszkanie? Mieszkanie.
Ktoś tam ją przyjął podobno.
No dobrze, a jak to się stało, że, że twoja mama wylądowała na ulicy?
No to właśnie mówię, że wykorzystali ją.
A kto ją wykorzystał?
Serio. Za to, co zrobiłaś.
Czyli wykorzystali twoją mamę, tak?
Tak.
I dlatego też przez to ty jesteś na ulicy. To czyli masz dwie siostry, tak? Dobrze.
Ale y, moja siostra, bardzo serdecznie pozdrawiam, bardzo cię kocham i dzieciaki to jest słowo. No.
Dobrze, Ewa, zrozumiałem? Masz dwie siostry?
Tak.
Dwie siostry.
Jeszcze jest... Y, y, poznałam go na, face, na Face'a, nie?
Mhm.
Też mój brat, ale bardzo fajnie, kurczę, też zostawiony w domu dziecka, ale fajnie się, kurczę, ogarnął, naprawdę ma... Chciał, nie?
Okej. Okay. To twój rodzony brat, rozumiem.
No, znaczy, nie wiem z którego ojca. <laughs>
Okej. No ale brat.
No, ale brat.
Od jednej mamy. No dobrze, Ewa, a możesz coś powiedzieć e, o tym, ile czasu byłaś w więzieniu? Okej.
Dwa lata.
Okay. A powiedz mi, e, bo chciałbym poznać twoją historię. Od tego, jak to wszystko się zaczęło. No tutaj powiedziałaś, że...
Jak y, miałam mniej niż roczek, y, poszłam do y, domu dziecka, nie? Do Siedlec.
Aha, czyli, czyli mieszkałaś...
Potem y, do Fali Bogów, nie pamiętam już troszkę, kurczę, bo to dawno było, nie? dziewięć zero rocznik.
Mhm.
Y, i, zdo, i, i po placówkach tak, y, kurde, no przeżyło się, serio.
Czyli jak miałaś roczek, to trafiłaś do domu dziecka.
Tak.
Okej. Jak tam długo byłaś w tym domu dziecka?
Y,
Do ukończenia osiemnastu lat?
nie, nie, do ukończenia to w Poprawczaku byłam. dwadzieścia jeden lat jak wyszłam.
A do poprawczaka za co trafiłaś?
A, <laughs> no, nie.
Też nie chcesz o tym mówić. Tak? Dobrze, to nie będziemy mówić. No to powiedz mi, ile tam czasu byłaś w tym domu dziecka?
W domu dziecka? Y, ja tak, bo wszędzie wszystko zwiedziłam, serio, moja głowa to już nie jest w stanie, kurczę, bo nawet sobie przypomnieć, serio. Y, nie wiem. Ba- bardzo dużo placówek przeżyłam. I nawet w Warszawie y, pozdrawiam, kurczę, i zapomniałam.
A jakąś terapię?
Nie, nie chodzę, bo człowiek musi się wyleczyć sam i terapia nie pomaga. Jeżeli, bo to jest psychiczne wszystko.
Tak, dokładnie, masz rację, Ewa. Ale... Bo całe życie jesteś tak jakby na ulicy, tak? Dobrze rozumiem?
No, dwadzieścia jeden lat, jak wyszłam z ostatniej placówki, serio.
Czyli po prostu to było tak, dom dziecka po kolei.
Tak, taka paczka, nie? Jakby mi przynosili paczka. Wiesz, co chodzi?
No, rozumiem. No to bardzo przykre, Ewa. No, smutno mi z tego powodu. Tym bardziej tutaj apel dla widzów. No widzicie, no, dziewczyna jest naprawdę w ciężkiej sytuacji i kto by miał ochotę, to prosimy, tutaj możemy Ewie pomóc.
Dzięki. <laughs>
O czym jeszcze chciałabyś powiedzieć, Ewa? O jakiś...
Bardzo was kocham. Ja lubię, kocham ludzi, serio, słowo, no. Ja taka radosna, chociaż nie wiadomo, co by się stało, ale człowiek musi, kurczę, taki być, no, może nie musi, nie?
Ewa, masz jakieś marzenia?
Do Cypru pojechać.
Do Cypru chciałabyś pojechać?
No, chciałabym, bo tam ciepło.
A dlaczego akurat do Cypru?
Nie wiem, takie coś mi się w głowie y, ostatnio robi, nie? Jedź, Ewo, do Cypru. Nie wiem, takie coś, nie, ale fajne.
Myślisz, że nie wiem, ten klimat by ci odpowiadał?
No jak Afryka. Nie, żartuję. Ale coś takiego czuję sobie, żeby gdzieś tam pojechać, nie jeszcze. Dopóki człowiek żyje, no.
No pewnie, że tak. Świat jest piękny i wa- warto zwiedzać. A powiedz mi, Ewa, wcześniej mi tam wspomniałaś, że byłaś w Holandii.
Bardzo.
Co tam robiłaś?
Chłopak mi przywiózł do Holandii, serio.
Mhm.
I nie chciałam tam być, bo to nie, no.
Twój partner, tak?
Bardzo mnie niszczył psychicznie. Ale ja nie chciałam, kurczę, i przyjechałam tutaj z powrotem.
Czyli uciekłaś od niego. A poza Polską i Holandią bywałaś jeszcze w innych krajach?
W Niemczech pracowałam.
O, a co robiłaś w Niemczech?
Na polu. <laughs> No, serio.
Na polu. Szparagi?
Nie, sadziliśmy, kurczę, rosady jakieś tam. Ale fajnie, bardzo fajnie, kurczę, było, bo na końcu tej pracy yy, był grill, coś tam postawili, nie?
Okej.
Ja jeszcze nie piłam, nie, piłam już troszeczkę tak alkohol, nie?
A ile czasu tam pracowałaś w tych Niemczech?
A, i w Holandii mi operację zrobili.
Komu zrobili operację?
Mi na trzustkę.
Na trzustkę?
No.
No to myślę, że tam dobra opieka jest w szpitalach.
Bardzo, bardzo polecam, serio.
E, Jak, jak, jak długo leżałaś w szpitalu w Holandii?
Cztery dni, bo na morfinie wtedy byłam, no.
Mhm. A powiedz mi,
Ale bardzo opieka, fajne, no.
wracając jeszcze do tego tematu tutaj,
I tam masz, kurczę, taką kartę menu, nie? Możesz sobie wybrać, co chcesz, serio. Jak, kurczę, naprawdę fajnie.
no u nas jeszcze, znaczy też się zdarza już w szpitalach, że można sobie wybierać posiłki. To jest bardzo fajne, uważam, bo, bo kiedyś to było tak, że, że przynosili jedno, jedno danie i to na cały oddział.
Tutaj w Warszawie?
E, No akurat ja mówię o tym szpitalu w moim mieście, tam gdzie, gdzie ja mieszkam. Ja mieszkam w Gorzowie Wielkopolskim.
Aha.
E, Ewa, ja chciałbym jeszcze wrócić do tego tematu e, tej twojej pracy w Niemczech. E, Jak długo tam pracowałaś?
Tam y, z bólem trzustki chyba ze pięć dni, kurczę, pracowałam, nawet nie.
Pięć dni.
No, ale tam nie ma pomocy.
Nie.
W Niemczech nie ma pomocy. A w jakim mieście? Pamiętasz, w jakim mieście to było?
Yy, Kapelen... Yy, Kapelen?
Kapellen, okej.
No.
I tam byłaś cztery dni.
Firma, ale bardzo fajna firma i polecam tą firmę. Trzy miesiące popracujesz, yy, kurczę, i masz, kurde, yy, tą, yy, jak to się nazywa, umowę?
Socjal? A, umowę.
Nie, umowę, no.
Mhm.
Ale yy, naprawdę po trzech miesiącach, yy, na, nie, jak nie wypracujesz trzech miesięcy, serio, dwa, to kurczę ci wylatujesz, ale bardzo solidna i bardzo dobrze płacą.
Mhm.
Do ręki normalnie ci wypłacą, nie?
Dobrze, a powiedz, jak tam trafiłaś?
Przez chłopaka.
Aha, przez, przez, przez swojego chłopaka. I nie udało się tam dłużej jakoś zahaczyć o tą pracę, bo...
Nie. Nie, bo on palił za dużo marihuany.
Okej. No i też wspomniałaś tutaj, że, że miałaś ten ból trzustki, tak? W tym momencie.
No, miałam trzy zapalenia.
I to było w tym momencie, kiedy pracowałaś, tak? I, i z tych Niemiec później trafiliście do Holandii.
No, potem pojechaliśmy na Holandię.
Ale mieliście tam jakieś mieszkanie?
Nie, po prostu... Yy, yy, nie pamiętam.
Nie pamiętasz, ale, ale nie byliście na ulicy?
Nie.
Praco- Twój chłopak tam pracował? Twój partner?
My, prac- ja pracowałam w sumie za niego też, nie?
W Holandii? A co robiłaś w tej Holandii? Przy czym pracowałaś?
Teraz czy później? Czy wcześniej?
E, po tym, jak, jak wyleczyłaś tą trzustkę.
A nie, to już byłam w Polsce.
Aha. A, a wcześniej co robiłaś?
Czy gdzieś pracowałam wcześniej?
W Holandii, co? Bo mówiłaś, że pracowałaś w Holandii, to chciałbym zapytać ciebie, przy czym pracowałaś?
Na taśmie.
Na taśmie, w jakiejś fabryce, tak?
No, ja lubię, kurczę, a ostatnio pracowałam, kurczę, przy pileniu, nie?
A,
Gdzie gość mi dał sto dwadzieścia złotych i mówi tak. Jesteś bardzo dokładna, yy, czekaj, jak on to powiedział? Szybko robisz, a i bardzo dokładna jesteś, nie?
czyli na akord bardzo dobrze pracujesz.
Tak, bardzo, no. Bardzo.
A przy tej taśmie co tam sortowaliście? To była jakaś... E, owoce.
Yy, owoce.
A jakie owoce?
No różnego, banany, kurczę, te różne, kurczę, ja nie wiem, mango jakieś coś tam.
A,
Takie y, z Afryki, nie? <laughs>
to takie egzotyczne owoce.
Egzotyczne, no.
No super. Podobała Ci się ta praca?
Y, no, ja lubię, serio, ale oni bardzo dużo popędzają. Bardzo. Szybko, szybko, szybko. <laughs> No, serio, ale dobra.
Ewa, nie myślisz o tym, żeby wyjść z ulicy?
Chciałabym. Serio, ale to alkohol mi nie pozwala.
A jakbyś na przykład miała możliwość gdzieś iść na zamkniętą terapię, skorzystałabyś z tego?
Nie.
Nie chciałabyś? A takie życie na ulicy...
Tak się ktoś zastanawia, czemu oni się boją tej terapii, nie? <laughs> Serio? No.
No właśnie. I teraz sobie też tak pomyślałem, czy po prostu życie na ulicy jest łatwe?
Łatwe, łatwe. Chociaż czasem nie zawsze, nie, za, y, czasem nie dają ludzie, serio, no.
A powiedz mi, a, a zimą?
Zimą? Zimą są noclegownie, a ja miałam ostatnio.
Korzystasz z noclegowni?
Tak, korzystałam. Teraz to ja nie wiem, jak ta zima, naprawdę, serio.
Korzystałaś. A gdzie śpisz?
Nic nie myślę. Yy, u koleżanki, z którą się pobiłam, proszę zobaczyć. <laughs> No,
No tutaj Ewa ma jakiś tam ślad pod okiem.
no mam, dobra, nie.
No, u koleżanki, tak? Ale u, u koleżanki w domu?
Z więzienia, no.
Aha, czyli masz gdzie się umyć, masz gdzie spać.
Teraz nie, bo się wczoraj pokłóciłam z nim.
Aha.
Bardzo, a za co? Za to, że obroniłam y, taką jedną osobę, serio. No.
No a myślisz, że jest jakaś szansa, żebyście się pogodziły?
Nie, nie. Nie.
No to przykre trochę, bo, bo jednak miałaś możliwość gdzieś tam pod...
Bardzo dużo jej pomagałam yy, i ona też mi pomagała. No może jeszcze jakaś szansa jest w sumie. Ta nadzieja trochę w sercu.
A długo, długo tam razem byłyście?
Yy, w więzieniu?
Nie, nie, jako koleżanki.
Wczoraj mi przyjechała do siebie, no.
A, czyli, czyli to po prostu...
Ale że pi... ona też dziękuję, ale że pijaństwo jej nie... no. A ja się wstawiłam, kurczę, za osobą, której... No bo mówi tak, y, wstawię się za osobą, której nie znasz, a kurczę, y, no. W więzieniu byliśmy, nie bądź jakimś frajerem. Mówię, nie jestem frajerem, mam dobre serce. Liśka. <laughs> No, tylko tyle było.
Czyli to był taki, można powiedzieć, moment epizodyczny, że to tam jeden dzień, tak? U niej byłaś?
No.
Okej, no to teraz rozumiem. Eee, a nie ciągnie ciebie pod dach?
Pod dach?
Tak, żeby po prostu mieć jakieś mieszkanie, żeby...
Chciałabym, ale ja muszę, kurczę, wyjść z tego pijaństwa. Bardzo, bardzo, bardzo bym chciała, serio.
No to wydaje mi się, że jedyna droga to jest terapia zamknięta. Jednak, żeby, żeby po prostu wyjść z tego, bo
Dobra, jak ucieknę z tej terapii, serio. Nie, żartuję.
ja myślę, Ewa, że warto coś zmienić w życiu, bo, bo jednak no, życie jest piękne i
Jest, bardzo. Ja też lubię życie i bardzo, bardzo kocham ludzi. Słowo, no.
no widzicie,
Bo fajni jesteście wszyscy, naprawdę, cokolwiek, chociaż nie. Yy, nie wszyscy, ale trzeba szanować każdą osobę.
tu się z tobą zgodzę, Ewa. Każdy człowiek jest wartościowy.
No pewnie, że tak.
Ludzie są różni, ale, ale chyba więcej jest tych, tych dobrych ludzi niż tych złych.
To jest dar Boży.
Mam taką nadzieję bynajmniej.
Dawno nie byłam w kościele, serio.
A jesteś osobą wierzącą?
Bardzo. Mam dużo wiary w sobie.
Tylko z czasem y, nie umiem tego docenić.
A dlaczego nie umiesz tego docenić? Dlaczego tak, taka samokrytyka?
Bo piję alkohol. Bo piję alkohol.
No ale wiesz, że to też nie jest tak jakby, nie jest to skazane tak jakby na ciebie, bo, bo tutaj dużo czynników gdzieś tam w życiu. E...
Dobrych.
Jeszcze raz, Ewa, proszę.
Dużo czynników dobrych.
Mm, dobrych tak, ale to, że jesteś uzależniona od tego alkoholu, to myślę, że to, e, to nie jest twoja wina. To, to gdzieś tam spowodowało,
To jest szatana wina. Szatan wszystko niszczy.
mówisz szatana, on ciebie kusi do tego.
Tak. Ja go bardzo nie lubię, nie lubię go, słowo. Bo on mi wszystko utrudnia w życiu.
No właśnie.
Naprawdę, co mi dobrego zrobiła, to zawsze, kurczę, utrudnia mi w życiu. Zawsze, kurczę, spadasz na to dno, nie? No.
No ja myślę, że każdy gdzieś tam ma tą swoją gwiazdę, ten, ten swój krzyż, który musi nieść przez to życie.
U nie, tak, tak.
A powiedz mi, a wierzysz w życie po śmierci?
Bardzo wierzę. No. Nie powiem nic na ten temat, serio. Ale wierzę.
Okej.
Tam bardzo fajnie jest i spokojne miejsce, naprawdę.
Ewa, bardzo miło było z tobą porozmawiać. Dziękuję ci bardzo. Pozdrów widzów.
Siema, mordki kochane moje, no. <laughs>
Pozdrawiamy. Do zobaczenia. Cześć.
Uh.